Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja mam takie pytanie jedno do tego śmiecia Jana Pińskiego. Bo ja tutaj czegoś, drodzy Państwo, nie rozumiem. Ja wprawdzie jakiś czas temu wyzwałem na taki symboliczny pojedynek Jana Pińskiego, ale on jest dziennikarzem, no i tym dziennikarstwem się oczywiście zajmuje. Głównie w tej jego takiej pseudodziennikarce, no to mamy takie jawne, oficjalne od rana do wieczora, bo on i trzy filmy potrafi jednego dnia tam opublikować na tym swoim kanaliku. To jest szczucie na PiS. On się zajmuje szczuciem na PiS i on nic innego nie robi jako dziennikarz, który kiedyś był szefem wiadomości. Oczywiście, no tak, był szefem wiadomości, potem tam jakieś, prawda, te działalności dziennikarskie jeszcze gdzieś tam rozwijał i on nic innego nie robi, jak tylko szczuje na ten PiS. To szczucie na PiS w tej chwili, w tej sytuacji, w obliczu tego, co robi w ogóle Tusk, dla tego typu dziennikarza, jakim jest oczywiście Piński, to powinno stać się sprawą drugorzędną po prostu, drugorzędną, bo nawet sam Tusk powiedział, przypominam sobie coś takiego, że przede wszystkim dziennikarze i opozycja to powinni patrzeć na ręce władzy. Powinni patrzeć na ręce władzy i to krytyka władzy jest najistotniejsza. No nie ma sensu w ogóle w tej sytuacji krytykować zaciekle opozycji, no bo po co, gdy tym samym tolerujemy to wszystko, co łajdackie, bandyckie rządy Tuska mają Polsce do zaoferowania. Piński milczy oczywiście w sprawie niszczenia Polski przez niemieckiego agenta Donalda Tuska, tego łańcuchowego psa wpuszczonego tutaj przez niemiecko-brukselską mafię. On milczy. On nawet nie przyjmie jednego, prawda, jednego stanowiska w tej sprawie, gdy niszczona jest przez pół roku w ogóle już, bo to są trzecie rządy w ogóle Tuska w Polsce. No bo trzeba by było jeszcze sięgnąć trochę do historii, ale jeśli chodzi o kwestię sprawności dziennikarskiej, to jest to bardzo łatwe. Więc tutaj mamy półroczne rządy Tuska, niszczenie polskiej gospodarki. Za chwilę będzie upadek oczywiście spółek Skarbu Państwa, które już w czasach rządów tych dawnych Tuska były wyprzedawane, były prywatyzowane, prawda, realizowane jawne takie interesy gospodarki, polityki niemieckiej, powstrzymywanie CPK, nawet jeśli są jawne obietnice, że tutaj powstanie megalopolis, no to chyba ktoś, kto choć odrobinę interesuje się sceną polityczną w Polsce, to wie, że w przypadku Tuska, który jest patologicznym kłamcą, nie dojdzie do stworzenia w ogóle żadnego CPK, a już nawet elektrowni jądrowej to nawet nie mamy nie mamy o czym marzyć tak naprawdę. Więc o tym wszystkim Jan Piński, który jest zwykłym oczywiście śmieciem, jest zerem, on o tym milczy. On nie przyjmuje nawet, mimo że historią się interesuje tam, bo ma jeszcze kanał na przykład historyczny, on nie przyjmuje nawet żadnej absolutnie takiego stanowiska krytycznego wobec tego, że niszczona jest polska historia, tudzież jest zagrożona przez wszelkie szkodliwe wpływy ideologii neomarksistowskiej. To dla niego jest sprawa zupełnie drugorzędna, no bo to, jak Tusk jest łańcuchowym psem oczywiście niemiecko-brukselskim, wpuszczonym tutaj, prawda, i promowanym wcześniej przez te brukselskie elity, tak też Jan Piński jest takim łańcuchowym szczekaczem, taką szczekaczką, prawda, Tuska. Prawdopodobnie faworyzowany, no ja nie chcę twierdzić, że opłacany, bo tam nie mam takich informacji, ale wszystko jednak wskazuje na to, że do takiego układu cichego tam dochodzi. Jeśli chodzi o kwestię działań tej upolitycznionej prokuratury Bodnara, w której to Tusk oczywiście tych prokuratorów tam krajowych powoływał, to Jan Piński też milczy. Ja nie twierdzę, drodzy państwo, że tutaj PiS nie ma nic na sumieniu, że PiS to są prawda, świętoszki same, że oni tam sprawę polską oczywiście tutaj pielęgnowali, dbali o naród i tak dalej. Ja wcale tego nie twierdzę, na litość boską, ale chodzi mi przede wszystkim o to, jaka jest etyka dziennikarska. Jaka jest etyka dziennikarska, bo sumienie by mi nie pozwalało w ogóle spać, jeśli byłbym dziennikarzem, prawda? Jeśli byłbym dziennikarzem i nie zwracał uwagi na to, co się na tej scenie politycznej dzieje, gdy moją rolą przecież, no bo chyba na studiach dziennikarskich to kwestie etyki czy kwestie obiektywizmu też były brane pod uwagę, a tutaj mamy stronniczego Jasia Pińskiego. Ja pamiętam, jak kiedyś Zbyszek Stonoga wołał, że Ziobro, ty jesteś zerem moralnym i tak dalej. A tutaj mamy takich zer moralnych, takich śmieciów zwykłych, którzy się panoszą po tej przestrzeni kultury. Mamy ich całą masę. Dla mnie dzisiaj ktokolwiek się zadaje z Tuskiem albo ktokolwiek się identyfikuje z Tuskiem, to jest po prostu zdrajcą Polski. To jest zdrajca Polski. Więc ja się pytam, mam takie jedno pytanie oczywiście, to niemalże tytułowe pytanie tego Jana Pińskiego. Jak to jest być takim śmieciem dziennikarskim, takim zerem po prostu obrzydliwym, takim sumiennie, prawda, To jest człowiek, który sumiennie kolaboruje z tym wszystkim, co jest antypolskie z założenia. Antypolskie z założenia, bo to oczywiście, jeśli się nie wspomina o także postępującej fali ukrainizacji, tam, prawda, nie tylko polskiego rolnictwa, ale także europejskiego. Jeśli się mówi i publikuje takie filmy, jak on tutaj ma na kanale na przykład, że Francja Le Pen jest zagrożeniem dla Polski. Francja Le Pen jest zagrożeniem dla Polski. Taki film ma, słuchajcie, tutaj i na szczęście mamy Tuska. Francja Le Pen jest zagrożeniem dla Polski, ale jakim zagrożeniem? Bo ja nie za bardzo wiem, w jaki sposób Le Pen zagraża, <laughs> prawda, naszemu krajowi. Przyjmuje stanowisko bardzo podobne jak Orban i jak Konfederacja, ale on na Konfederatów też tam najeżdża. Ja na Konfederację też najeżdżam. Ja najeżdżam na wszystko, co jest z gruntu fałszywe i co jest złe, aby budować zdrowy kraj i przede wszystkim, żeby w tym kraju do głosu dochodzili dziennikarze, którzy są obiektywni, a nie są stronniczy, tak jak on. Tutaj mamy chciwy jak Morawiecki na przykład, takie tytuły, PiS kupił Kościół, prawda, i tak dalej, i tak dalej. Pacjenci odcięci od leków przez PiS. Cały czas ten po prostu PiS. Nic więcej. Nic więcej. Ciągle jest w jego przypadku ta nagonka na pisowców, gdy już w tej chwili po prostu aż by się wyrywało sumienie, no ale jak ktoś nie ma sumienia, to się nie wyrwie. Już się wyrywa sumienie, żeby choć jedną krytyczną, dziennikarską, dobrze przygotowaną myśl polityczną wyrzucić w tę przestrzeń medialną. Ja uważam, drodzy Państwo, że takiego człowieka z przestrzeni kultury powinno się po prostu usuwać. Usuwać to jest zwykły śmieć, takie dziennikarskie, moralne po prostu zero na służbie deprawacji, na służbie niesprawiedliwości, bo ktoś, kto nie widzi po prostu tego, co się dzieje w tej chwili w Polsce, bo tak źle to nie było naprawdę od wielu, wielu lat. No ten początek lat 90. to było jedno wielkie złodziejstwo i bandytyzm. No ale oczywiście w tym także uczestniczył Tusk ze swoją partią założoną przez starych kiejkutów, więc ten Tusk jest wszędzie tam, gdzie dochodzi do dzieła zniszczenia. Zdrada dyplomatyczna Tuska, czy została omówiona przez Pińskiego? No a po co miała zostać omówiona? Przecież wyższość prawa Unii Europejskiej nad prawem polskim to jest coś zwykłego, naturalnego. Dziennikarze nie powinni przecież przyjmować takiego stanowiska. Zrzeczenie się reparacji od Niemiec, prawda, w tej sytuacji.
No, wygląda to dość niekorzystnie, tym bardziej, że Piński sam zajmuje się historią. Ale ta oczywiście bandycka prokuratura Bodnara, no PiS też miał upolitycznione instytucje, organizacje i ja to też swego czasu piętnowałem, ja o tym też mówiłem, no ale teraz zmieniła się władza i upolityczniła wszystkie organizacje, jakie tylko można upolitycznić, prawda, i obsadza przecież, tak samo jak pisowcy to robili, i obsadza swoimi ludźmi, na przykład spółki Skarbu Państwa, czy to w Orlenie tam już siedzą ludzie Tuska, nie ludzie, fachowcy, eksperci, więc dlaczego Piński nie przyjmuje takiego stanowiska w tej sprawie? No jak widać, rolą dziennikarza nie jest, prawda, przyjmować krytycznego stanowiska wobec tego, co robi ta obecna antypolska władza w Polsce. Więc no, jak już powiedziałem, pytam się tego śmiecia, tej ścierki Jana Pińskiego, jak to jest żyć po prostu z takim brudnym sumieniem, z takim czarnym, zbrukanym po prostu fałszem sercem. Jestem naprawdę bardzo ciekaw. A ja jestem starszy od Pińskiego, to ja sobie mogę na taką krytykę przecież pozwolić. No nie tylko starszy, ale i mądrzejszy. Kłaniam się nisko i pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. No, Jasiu Piński, może odpowiesz na moje pytanie. Na razie.